W Milionerach zmienili główną wygraną. Ile można wygrać w popularnym teleturnieju? Wydawało się, że główna wygrana w Milionerach jest nie do ruszenia. Nic bardziej mylnego. Od nowego roku w popularnym teleturnieju wiedzowym, główna stawka, jaką można wygrać za piętnaście pytań, została zmieniona. To spowodowało zaskoczenie internautów. Milionerzy to kultowy teleturniej w Polsce prowadzony przez Huberta Urbańskiego z przerwami od końca lat dziewięćdziesiątych. Do tej pory na ostatnie pytanie w show T V N u prawidłowej odpowiedzi udzieliło tylko pięciu uczestników. Pierwszą osobą, która wzbogaciła się milion, był Krzysztof Wójcik. Mężczyzna wygrał program pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po nim nagrodę główną zgarnęli Maria Romanek, marzec dwa tysiące osiemnastego roku, Katarzyna Kant-Wysocka, marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku, Jacek Iwaszko, wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i Tomasz Orzechowski, wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zwróćmy tylko uwagę, że w Polsce wygrana jest kwota brutto. Oznacza to, że zwycięzcy show muszą jeszcze zapłacić od tego dziesięć procent. Podatek, więc finalnie dostaną tylko dziewięćset tysięcy złotych. Aby osoba wygrała w Polsce milion złotych netto, wygrana w teleturnieju T V N musiałaby wynosić około jeden przecinek sto jedenaście milionów brutto. W polskiej odsłonie Milionerów od początku można wygrać milion złotych. Tymczasem w chorwackiej odsłonie show od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku. Ponieważ Chorwacja dołączyła do strefy euro, zmieniła się główna wygrana w tamtejszych Milionerzy. Program występuje tam pod nazwą Kto chce zostać milionerem. Do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nagrody za prawidłową odpowiedź zaczynały się od stu kun, a kończyły na milionie kun. Po nowym roku udzielenie jednej poprawnej zaczyna się od dziesięciu euro. A główna wygrana w teleturnieju to teraz sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Chorwaci w związku z tą decyzją nie kryją swojego zaskoczenia. Nawet żartują w mediach społecznościowych, że program z milionerem w nazwie powinien zmienić nazwę. Przeczytaj też. Quiz dziesięć pytań, na których odpadli zawodnicy milionerów. Odpowiedziałbyś na nie? Internauci wietrzą spisek w Milionerach. Wygrała dużo pieniędzy, ale nie wszystkim się to podoba. Milionerzy osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto czy sto dziesięć lat. Ile trzeba skończyć, aby pobierać od zusu świadczenie honorowe? Zawodniczka nie miała pojęcia.